Nagrałeś miejsce, gdzie stoimy?
Tak.
Aha.
No i tutaj trochę te rybki stąd są, nie? Co jedliście? O, tam, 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 tam. Czemu?
Osiem.
Jakiś wyczyścił to było nagranie. <clears throat> No ta Saranda jest większa.
No zdecydowanie, no.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
To jest ta, jest jakby dzielnicą Sarandy.
Zdecydowanie większa.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Tu zjazd skur... <laughs> Ja pierdzielę, co za zjazd był.
Ale tu teraz też będzie taki. Też będziemy zjeżdżać na dół.
Zmieniam trasę.
O, wykute w skale i budynek postawiony.
Skręć w lewo.
Za sto metrów skręć w prawo.
No mówiłam, nabrzeżem było lepiej jechać.
Ale czemu on tu dalej nie jedzie?
<clears throat> Bo nie.
Ten co?
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Za migacz.
Może jakiś ten, że musisz się zatrzymać.
Nie.
Zjedź. A jak wystają te schody, zobacz.
No.
Coś tu można zahaczyć, jak nie wiem, no co to za pomysł?
Skręć w prawo.
Mi tak, w prawo do góry.
I tu w prawo do góry.
W następną skręć w prawo.